Dobry wieczór Państwu, witam 20:00. Zaczynamy wieczorny materiał. Proszę Państwa, wraca temat delegalizacji PiS. Aby nastąpiła delegalizacja PiS, no wiadomo, że każda delegalizacja partii musi się zacząć od Trybunału Konstytucyjnego, który orzekłby, że dana partia działa niezgodnie ze swoim statutem, niezgodnie z prawem. No, wokół PiS już wystarczająco narosło kontrowersji, szczególnie tych związanych z finansowaniem kampanii wyborczej, bo jak się okazuje, tym razem portal tvn24.pl piórem pana Grzegorza Łakomskiego, tu fragment lidu, czyli tej takiej zapowiedzi całego tekstu. Szef publicznej spółki planował kampanię Kamila Bortniczuka, a z części zarezerwowanych dla ówczesnego ministra sportu billboardów skorzystali inni kandydaci PiS. Choć w sprawozdaniu finansowym tej partii nie ma po tym śladu, według byłego szefa Państwowej Komisji Wyborczej Wojciecha Hermelińskiego oznacza to finansowanie kampanii poza komitetem wyborczym. To powinno stanowić dowód dla Państwowej Komisji Wyborczej, by odrzucić sprawozdanie PiS. I jest to ocena, można powiedzieć, no, osoby jak najbardziej uprawnionej do oceny tej sytuacji, czyli był szef PKW. Jak Państwo wiecie, w tej chwili PKW pracuje, tu cudzysłów, nad analizą dokumentów i też wniosku, który przesłał minister sprawiedliwości, prokurator generalny do Państwowej Komisji Wyborczej w zakresie właśnie finansowania kampanii wyborczej z Funduszu Sprawiedliwości, czyli niezgodnie z prawem, z użyciem środków publicznych czy środków budżetowych, tak by obejść przepisy. Było to działanie nielegalne. Ilość dokumentów, dowodów na tę okoliczność, które przedstawia Ministerstwo Sprawiedliwości i również Prokuratura Krajowa, raczej nie powinna budzić zastrzeżeń Państwowej Komisji Wyborczej i mimo tego, jak zastrzegał się Ryszard Kalisz, były polityk Sojuszu Lewicy Demokratycznej, który w zasadzie jako no, też i adwokat, no, powinien mieć świadomość prawną, u dziennikarki Agaty Adamek, występując w programie, bardzo kluczył w zakresie właśnie stwierdzenia tego, że PKW powinna cofnąć subwencję PiS-owi, nakazać mu zwrot subwencji z lat poprzednich, z poprzedniej kadencji, jeszcze z 2019 roku, a również teraz kolejny zwrot pieniędzy za kampanię wyborczą staje pod wielkim znakiem zapytania. Jeżeli Państwowa Komisja Wyborcza w świetle tych wszystkich zebranych dowodów, mówimy o dowodach nie budzących najmniejszej wątpliwości, nic z tym nie zrobi, no to wiadomo, że mamy do czynienia już z działaniem, no tu nie chcę za dużo powiedzieć, ale Państwo chyba sami wyciągniecie z tego wnioski i pytanie, czy Państwowa Komisja Wyborcza nie powinna podlegać chociażby kontroli Najwyższej Izby Kontroli, czy te dokumenty, czy ich ocena stanu faktycznego jest zgodna z prawem, bo przypominam, że PSL za otworzenie drugiego rachunku bankowego nie pomyśleli. Subwencję stracił na całą kadencję. Także myślę, że tutaj mamy sprawę otwartą. Jeszcze przez 5 dni, bo 31 lipca PKW ma wydać w tej sprawie decyzję, czy komunikat, czy najpierw decyzję, a później komunikat. Ale drodzy Państwo, wraca temat delegalizacji PiS. Skala śledztw, która jest prowadzona wokół Prawa i Sprawiedliwości, formalnie partii politycznej Jarosława Kaczyńskiego, bo przypominam, że jeszcze do tego dochodzi sprawa spółki srebrnej, powiązań biznesowych, również powiązań z ludźmi, którzy no, za chwilę będą prawdopodobnie w aresztach, więc to już tak o czymś świadczy, że zamiast partii politycznej mamy do czynienia z organizacją o charakterze mafijnym. Tak mamy do czynienia ze zorganizowaną grupą przestępczą. Wśród polityków koalicji rządowej coraz częściej słychać, że delegalizacja PiS jest całkiem możliwa. Aby jednakże, tak jak wspomniałem na początku, doszło do delegalizacji Prawa i Sprawiedliwości, musi zostać przywrócony legalny Trybunał Konstytucyjny. W tej chwili mamy sytuację dosyć kuriozalną, ponieważ Trybunał Konstytucyjny formalnie istnieje, natomiast jest obsadzony nie tymi ludźmi, którymi powinien. Mamy uzurpatorów, którzy sędziami być nie powinni, a którzy pobierają za to pieniądze. Tutaj też ciekawa wypowiedź posła mecenasa Romana Giertycha, który stwierdził, że Nie powinno się wypłacać pieniędzy chociażby członkom neo-KRS, bo jest to twór nielegalny. Skoro jest to twór nielegalny, nieuznawany w obrocie prawnym, to dlaczego wypłacać tym ludziom apanarze? Podobnie w przypadku Trybunału Konstytucyjnego, czy raczej Trybunału Kulinarnego Julii Przyłębskiej, bo tak też jest nazywany w obecnej formule Trybunał Konstytucyjny, gdzie zasiada Krystyna Pawłowicz, dość groteskowa i kuriozalna osoba, która kasuje, proszę Państwa, ponad 30 tysięcy złotych miesięcznie. To samo Piotrowicz, to samo ta Przyłębska. No to są w ogóle jakieś żarty z praworządności. Ja rozumiem pana Adama Bodnara, który tutaj uważa, że ma związane ręce, ale gdzie dyscyplina finansów publicznych? Dlaczego mamy wypłacać tym ludziom jakiekolwiek pieniądze, skoro to jest twór nielegalny? Delegalizacja PiS, delegalizacja partii politycznej to nie jest tak, że to by się zdarzyło pierwszy raz, bo sądy administracyjne, najpierw Trybunał Konstytucyjny musiałby wydać takie orzeczenie o tym, że PiS można zdelegalizować. Do tego dochodzi chociażby i Suwerenna Polska, również jako nazwa organizacji zarejestrowanej formalnie jako partia polityczna. Do tego dochodzą do tego ci libertarianie, tak, czy jak oni się tam zwą od tego, od Adama Bielana. W każdym razie te wszystkie organizacje, pozwólcie na łyk kawy, te wszystkie organizacje polityczne, które wchodzą w skład zjednoczonej, tak zwanej Zjednoczonej Prawicy. <clears throat> Przepraszam. Drodzy Państwo, delegalizacja tych partii oznaczałaby ich koniec przestrzeni publicznej, również jakiekolwiek próby zakładania kolejnych partii, aby obejść tęże delegalizację i w zasadzie zakaz prowadzenia takiej działalności, oznaczałby absolutne trzęsienie ziemi. Przypominam, że zobaczcie, co się dzieje w Stanach Zjednoczonych. Ja byłem przekonany o tym, że 4 lata temu, kiedy Joe Biden doszedł do władzy, to Trump po roku, 2 latach, chociażby za to, co się działo na Kapitolu, będzie siedzieć w więzieniu. Ba, okazało się, że nie tylko nie siedzi w więzieniu, ale jeszcze prowadzi kampanię wyborczą i o mały włos, aby mógł zostać tym prezydentem, gdyby nie mądra decyzja Joe Bidena. W tej chwili Trump się chowa przed Kamalą Harris, nie chce z nią debaty politycznej, boi się jej. No cóż, słabi faceci, zakompleksieni, boją się silnych kobiet, a taką kobietą jest Kamala Harris bez dwóch zdań. To zresztą otrzymała poparcie Baracka i Michelle Obamów. No ale nie o nich dzisiaj mowa. Drodzy Państwo, za 3,5 roku PiS w takiej czy innej formule z tą samą szajką wróci do władzy, jeżeli wcześniej albo sądy nie pozamykają ich do więzień, albo też nie nastąpi w tak zwanym międzyczasie, którego podobno nie ma, delegalizacja tychże organizacji politycznych. Ponieważ oni działają na podstawie przepisów o partiach politycznych, de facto tymi partiami oni już dawno nie są. Kolejny raz pojawia się w przestrzeni publicznej, zwróćcie Państwo uwagę na to, że Prokuratura Krajowa i Prokurator Generalny używają określenia zorganizowana grupa przestępcza. Pierwszy raz pojawiło się to w przypadku Marcina Romanowskiego, że jest członkiem zorganizowanej grupy przestępczej. No, w dorozumieniu oznacza to, że nie był sam, były jeszcze inne osoby. I z pewnością ci, którzy zostali zatrzymani i aresztowani, siedzą w tej chwili w aresztach, to są ci bardziej pośredni członkowie zorganizowanej grupy przestępczej, a Romanowski na capo di tutti capi raczej nie wygląda i też umysłowo się do tego nie kwalifikuje. Więc gdzie jest szef, gdzie są szefowie, gdzie jest reszta tej organizacji? I drugi raz, kiedy Prokuratura Krajowa decyduje się na stawianie zarzutu właśnie udziału w zorganizowanej grupie przestępczej, to są znani sędziowie. Wymienione jest nazwisko Piebiaka, między innymi Iwańca i paru innych. Oni też mieli uczestniczyć w zorganizowanej grupie przestępczej. I powoli zbliżamy się, szanowni państwo, do tego punktu, kiedy pojęcie zorganizowanej grupy przestępczej, wedle definicji tego pojęcia, będzie analizowane pod kątem Prawa i Sprawiedliwości i samego Kaczyńskiego. Tak, bo na razie wobec Kaczyńskiego formalnie nie toczy się żadne śledztwo, ale to się może w każdej chwili zmienić. Moje źródło w prokuraturze powiedziało mi, że bym długo się nie zastanawiał, ponieważ strategia i taktyka tej kolejności tych dwóch pojęć polega na tym, by zebrać maksymalną ilość dowodów świadczącą o powiązaniach ze sobą poszczególnych organizacji politycznych, podkreślam, tworów formalnych, które używając tej formy prawnej jak partia polityczna, stworzyły zorganizowaną grupę przestępczą, by okradać skarb państwa. Jakby na koniec przysłowiowego dnia taki jest cel, by te wszystkie kropki ze sobą połączyć, co jest logiczne i Stawiając zarzuty kolejnym osobom, wypełnić, nie wiem, to chyba już raczej taki, można powiedzieć, większą salę gimnastyczną bądź halę sportową będzie można wypełnić oskarżonymi o udział w zorganizowanej grupie przestępczej, do której będą zaliczone Prawo i Sprawiedliwość, ci libertarianie, tak, czy jak oni tam są tego Bielana, Suwerenna Polska, czy też inne organizacje, które gdzieś tam się pojawiły. Sprawa Gowina jest na razie przemilczana. Tak? Jarosław Gowin zniknął z horyzontu, to jego porozumienie, które przecież czynnie uczestniczyło w budowaniu tak zwanej dobrej zmiany, również politycy czy członkowie tej organizacji mogli korzystać z nielegalnych benefitów. W jakim zakresie to się okaże. Sytuacja jest też trochę, myślę, niezręczna dla chociażby pani posłanki Sroki, przewodniczącej Komisji do Spraw Pegasusa, która jest posłanką Trzeciej Drogi, która przecież była polityczką partii Gowina, nawet go zastępowała. Była przedstawiana przez niego. To się tutaj wydarzy. To jest ciekawe, ponieważ trzeba się będzie cofnąć do 2015 roku, a w zasadzie 2016, kiedy rozpoczęto ten proceder demontażu państwa prawa i jednocześnie okradania. Bo boom zaczął się w 2018 roku. W 2016 oni jeszcze testowali. Nie wiem, czy Państwo pamiętacie historię ławeczek niepodległości, zamówionych nie wiadomo od kogo, wiadomo za to za ile. Wtedy testowano, jak bardzo można zacząć kraść. Te ławeczki dzisiaj gdzieś stoją i gniją. Ja nigdy nie widziałem na własne oczy takiej ławeczki. Może Państwo wiecie, gdzie takie ławeczki stoją i w jakim są stanie, to chętnie prześlijcie mailem mi zdjęcia. Zobaczę, jak to wygląda. Także, proszę Państwa, o ile ja na przykład w ubiegłym roku, nie tylko ja zresztą, też i inni niezależni dziennikarze, już wołaliśmy o delegalizacji PiS-u, tak teraz wśród decydentów politycznych koalicji rządowej pojawia się ten temat. Myślę, że też i Państwa zdanie, Państwa nacisk opinii publicznej jest dosyć istotny, również w stosunku do Państwowej Komisji Wyborczej, by się dobrze przygotowała ze swoim uzasadnieniem decyzji, którą ma wydać 31 lipca, bo dowodów jej nie brakuje, również w zakresie delegalizacji PiS. I tutaj taki apel społeczny, który powinien się w przestrzeni medialnej pojawić właśnie ze strony opinii publicznej, delegalizacja Zjednoczonej Prawicy, organizacji politycznych, formalnych, które wchodzą w jej skład, bo z nich stworzono mafię, stworzono ośmiornicę, która oplotła cały kraj, jak Państwo wiecie, i w zasadzie nie ma takiej dziedziny życia, w której pisowcy, czy zjepy, jak kto woli, by nie kradli, bo musimy rozliczyć ich wszystkich.
Będziemy schodzić coraz niżej, coraz niżej. Dojdziemy do poziomu samorządów i tam też są beneficjenci dobrej zmiany, złodzieje, którzy okradali skarb państwa w ten czy inny sposób, właśnie dzięki politycznym koneksjom. Proszę Państwa, ja Wam życzę miłego wieczoru. Bardzo dziękuję wspierającym, którzy dzisiaj oglądali materiał skierowany specjalnie do nich. Jeżeli ktoś z Państwa zdecydowałby się wspierać kanał, serdecznie zapraszam. Też będą cykliczne materiały, takie można powiedzieć bardziej osobiste, właśnie kierowane do wspierających. Także zapraszam do wspierania kanału ci, którzy uważają, że moja praca przynosi korzyść. No i oczywiście dzielcie się Państwo tymi materiałami dalej, przekazujcie je tak, by jak najszerzej były oglądane i słuchane. Drodzy Państwo, jeszcze raz dobrego wieczoru, dobrej nocy, a my widzimy się tradycyjnie na kawie jutro rano o 10:00. Do zobaczenia, kochani Państwo.